Sprawię, że zaczniesz śpiewać. Nie ufasz mi? No to zobaczmy. Zostaw suba z otwartą buzią. Zostaw lajka bez otwartej buzi. Teraz spróbuj nie zaśpiewać piosenki. Level łatwy.
Kiedy wchodzę do jaskini, moje oczy widzą blask. Mam zaczarowane kilo, kopię diament, wyjdą dwa.
Level ciężki.
Miałem niecały rok, to pokochałem niebieski. Ale czemu nie czerwony? No bo od niego jest lepszy. W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń. Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina. Znów gonię kość, kość i nie mam dość, dość. Chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość.
Level niemożliwy.
Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako dzieciak, plecak, mapa i koks. Kompas mi wskazuje drogę, odnajdziemy nowy ląd.
Wbijaj na najnowszy odcinek na kanale i zostaw łapkę, please.